Dawno, dawno temu na oceanie istniała wyspa, którą zamieszkiwały emocje, uczucia oraz ludzkie cechy. Między innymi były wśród nich opanowanie, dobry humor, smutek, odwaga, szacunek, mądrość i duma. Wszystkich łączyła piękna, bezinteresowna miłość. Pewnego dnia mieszkańcy wyspy dowiedzieli się, że niedługo szczęśliwa wyspa zatonie. Przygotowali swoje statki do wypłynięcia w morze, aby na zawsze opuścić wyspę. Tylko miłość miała nadzieję, że wyspa ocaleje. Postanowiła poczekać. Przystań wyspy opuszczały kolejne łodzie, statki, małe łódki i jachty. Gdy pozostał jedynie maleńki skrawek lądu, miłość poprosiła o pomoc. Pierwsze podpłynęło bogactwo na swoim luksusowym jachcie. Miłość zapytała: Bogactwo, czy możesz mnie uratować? Niestety nie. Pokład mam pełen złota, srebra i innych kosztowności. Nie ma tu już miejsca dla ciebie, odpowiedziało bogactwo. Druga podpłynęła duma swoim ogromnym czteromasztowcem. Dumo, zabierz mnie ze sobą, poprosiła miłość. Niestety nie mogę cię wziąć. Na moim statku wszystko jest uporządkowane, a ty mogłabyś mi to popsuć, odpowiedziała duma i z dumą podniosła piękne żagle. Na zbutwiałej łódce podpłynął smutek. Smutku, zabierz mnie ze sobą, poprosiła miłość. Och, miłość, ja jestem tak strasznie smutny, że chcę zostać sam, odrzekł smutek i smutnie powiosłował w dal. Dobry humor przepłynął obok miłości, nie zauważając jej. Był tak rozbawiony, że nie usłyszał nawet wołania o pomoc. Nawet wiatr wesoło śpiewał, dmąc w białe żagle. Wydawało się, że miłość zginie na zawsze w głębiach oceanu. Nagle zatroskana miłość usłyszała. Chodź, zabiorę cię ze sobą, powiedział nieznajomy starzec.
Miłość była tak szczęśliwa i wdzięczna za uratowanie życia, że zapomniała zapytać, kim jest jej wybawca. Gdy już bezpieczna znalazła się na stałym lądzie, zwróciła się do siedzącej obok zadumanej wiedzy. Powiedz mi, proszę, kto mnie uratował? To był czas, odpowiedziała wiedza. Czas? Zdziwiła się miłość. Dlaczego czas mi pomógł? Tylko czas rozumie, jak ważnym uczuciem w życiu każdego człowieka jest miłość. Odrzekła wiedza.